Piątek, czwartego listopada, Krzysztof Stawiarski, zapraszam na Telefakty. Samorządy zajmą się dystrybucją węgla.
Przystąpimy do tego programu rządowego, który jest przygotowany dla naszych mieszkańców, no z myślą o naszych mieszkańcach. Nie moglibyśmy ich zostawić.
Pilotażowy projekt w Ćmielowie rusza w grudniu.
Liczymy każdą złotówkę, ale i dokładamy każdą złotówkę dla seniora.
Przedszkolaki Fair Play.
Przede wszystkim jest to dla nas integracja, integracja między placówkami publicznymi, przedszkolami z terenu gminy Kunów.
Prezydent podpisał ustawę, która daje możliwość samorządom pośredniczenia w dystrybucji węgla. Większość gmin świętokrzyskich do tego zadania jest przygotowana.
Samorządy mogą uczestniczyć w sprzedaży węgla dla swoich mieszkańców. W środę drugiego listopada prezydent Andrzej Duda podpisał ustawę o zakupie preferencyjnym paliwa stałego przez gospodarstwa domowe.
Samorząd gminy Wojciechowice przystąpi do dystrybucji węgla. Zapotrzebowanie złożone jest do Urzędu Wojewódzkiego w ilości dwa i pół tysiąca ton, czyli statystycznie jest gospodarstw około tysiąc dwieście.
Uchwalone przepisy umożliwiają włączenie się gmin, związków gminnych czy spółek gminnych do zakupu, dystrybucji i sprzedaży węgla. Wiele samorządów, nie czekając na podpis prezydenta, rozpoczęło przygotowania do sprzedaży surowca.
Mamy już zapewnioną bazę, y, która zapewni nam właśnie mm, przechowywanie tego węgla, czy też wagę również posiadamy. Y, Jesteśmy przygotowani, natomiast kwestia też węgla i kwestia oczywiście ceny.
A cena, o której mówi burmistrz Joanna Suska, to maksymalnie dwa tysiące złotych za tonę. Przy czym samorządy będą mogły kupować węgiel od importerów za nie więcej niż półtora tysiąca złotych za tonę.
Gmina Bałtów jest wstępnie zainteresowana. Rozesłaliśmy informacje za pośrednictwem konta społecznościowego na Facebooku, na tablicach ogłoszeń, że zbieramy informacje, zapotrzebowanie od mieszkańców, kto jest zainteresowany zakupem węgla po preferencyjnych warunkach.
Nie dwie, ale tylko półtorej tony węgla za jednym razem. Tyle będzie mogło kupić gospodarstwo w bieżącym roku i w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Z węglem jest problem nie tylko dlatego, że surowca jest mało na rynku.
To musi być jasno określone, jak ma wyglądać, jaki ten węgiel będzie, no bo przede wszystkim chcielibyśmy, żeby ten węgiel był jak najlepszej jakości, żeby ta jakość, z tej jakości byli zadowoleni z nasze, nasi mieszkańcy, żeby on po prostu chciał się palić, żeby ja bym był najbardziej zadowolony z tego, jakbym był z naszych polskich kopalni.
Gminy miałyby zawierać umowy i kupować węgiel od podmiotów, w których bezpośrednim lub pośrednim udziałowcem bądź akcjonariuszem jest Skarb Państwa. Po stronie gmin byłoby zapewnienie miejsca do składowania i dystrybucji węgla.
Wstępnie jesteśmy po rozmowach z lokalnym przedsiębiorcą i chcielibyśmy Zaangażować tego lokalnego przedsiębiorcę, żeby to on pośredniczył w sprzedaży tego węgla, ponieważ ma wystarczający sprzęt w postaci wagi towarowej, ładowarek, jak i miejsca składowania węgla, jak i środków transportowych.
Węgiel w preferencyjnej cenie będą mogły kupić od samorządu osoby uprawnione do dodatku węglowego. Trzeba będzie złożyć w swojej gminie wniosek, natomiast jeśli sprzedaż będzie prowadzić gmina sąsiednia lub podmiot prywatny, węgiel będzie można kupić po przedstawieniu zaświadczenia wystawionego przez wójta, burmistrza bądź prezydenta o tym, że otrzymało się dodatek węglowy.
Już w przyszłym miesiącu seniorzy zameldowani w gminie Ćmielów będą mogli korzystać z komunikacji zbiorowej za symboliczną złotówkę.
Seniorzy z gminy Ćmielów od pierwszego grudnia za przejazdy komunikacją zbiorową zapłacą tylko złotówkę.
Przejazdy obejmują oczywiście teren całej gminy Ćmielów i oczywiście teren powiatu ostrowieckiego. Będziemy mieli ten przedświąteczny czas jako pilotażowy, żeby sprawdzić, ile osób właśnie będzie korzystać z tego typu ulgi, którą oferuje tutaj Urząd Gminy, i pokaże nam to też rząd wielkości środków, jakie należy zabezpieczyć w przyszłym budżecie, aby ten program nie jako pilotażowy wszedł na stałe tutaj w życie i odciążył portfele naszych seniorów.
Gmina już podpisała umowy z dwoma prywatnymi przewoźnikami, ale jak zapewnia burmistrz, oferta jest skierowana do wszystkich firm transportowych, które zechcą wziąć udział w tym projekcie. Do przejazdu za symboliczną złotówkę będzie upoważniała karta emeryta rencisty. Wnioski o jej wydanie przyjmowane będą od siódmego listopada.
Na podstawie tej indywidualnej karty, popartej właśnie tutaj okazaniem się poprzez dowód osobisty i decyzję Z U S, czy też legitymację emeryta rencisty, będziemy na tej bazie wydawać taką specjalną kartę uprzywilejowaną do przejazdów za jedną złotówkę.
Środki w budżecie gminy są zabezpieczone, a ta decyzja ma na celu przede wszystkim pomoc społeczną.
To tak ważne w czasach takiego wzrostu cen, aby odciążać od codziennych wydatków. Wobec tego z takim pomysłem, realizując oczekiwania mieszkańców jako burmistrz i oczywiście z, tej, z taką inicjatywą wyszedł do mnie um, pan radny Józef Nowak. Dziś możemy mówić o spełnieniu tych marzeń seniorów, którzy również, e, bazując na dobrym przykładzie gminy Bodzechu, będą jeździć za przysłowiową złotówkę w transporcie lokalnym.
Gmina Ćmielów w oparciu o umowę z M Z K w Ostrowcu Świętokrzyskim do komunikacji miejskiej dokłada już z budżetu własnego siedemdziesiąt tysięcy złotych, ale chce rozmawiać ze spółką o możliwościach wprowadzenia przejazdu za złotówkę również na tych liniach. Propozycja współpracy trafi także do P K S u.
Wczoraj w Politechnice Świętokrzyskiej samorządy podpisały umowy współpracy, których celem jest ułatwienie uczniom z poszczególnych powiatów kontynuowanie nauki na studiach wyższych.
Dziś uczeń, jutro student to projekt promujący studiowanie na kierunkach inżynierskich oraz studiowanie przedmiotów ścisłych. Skierowany jest do uczniów liceów, techników, szkół branżowych drugiego stopnia, którym do zakończenia nauki w bieżącym roku szkolnym brakuje maksymalnie dwa lata.
Włączamy w ten projekt wszystkie trzy szkoły, które organem prowadzącym jest powiat opatowski, ale tutaj należy też podkreślić, że szkołą techniczną typowo jest szkoła, zespół szkół imienia Marii Skłodowskiej-Curie w Ożarowie, ale też będą zajęcia prowadzone w liceum, w szkole na Górce, także mam nadzieję, że ten projekt będzie z pożytkiem dla wszystkich.
Z myślą o przyszłych studentach organizowane będą wykłady, festiwale nauki, konkursy naukowe, warsztaty w szkołach prowadzone przez wykładowców akademickich. Zajęcia ukierunkowane będą na wybrane przedmioty z dziedziny nauk ścisłych, technologii, inżynierii i matematyki.
To będą korepetycje, zajęcia indywidualne, zajęcia zbiorowe. Dzięki temu projektowi nasza młodzież będzie lepiej przygotowana do podjęcia swoich wymarzonych studiów.
Ale to będą również zajęcia na Politechnice Świętokrzyskiej w specjalistycznych pracowniach i laboratoriach.
Właśnie na taką współpracę liczymy, na wymianę doświadczeń, a Politechnika Świętokrzyska jest jedną z czołowych uczelni w Polsce, zwłaszcza gdy chodzi też o robotykę, automatykę. Studenci i wykładowcy mogą poszczycić się wielkimi sukcesami.
Projekt ma rozpocząć się we wrześniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i potrwać do trzydziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Wartość dofinansowania z Unii na realizację zaplanowanych celów to piętnaście milionów euro. Liderem projektu w województwie świętokrzyskim jest powiat opatowski.
Narzędziem na każdym szczeblu edukacji jest książka w myśl zasady mała książka, wielki człowiek. Kornelia dumnie pozuje ze swoim drugim dyplomem za czytelniczą aktywność w projekcie Mała Książka, Wielki Człowiek. Projekt skierowany jest do dzieci w wieku przedszkolnym.
I jakie ty lubisz czytać książki? O czym?
Um, zazwyczaj o takich jakichś stworkach, ludzikach.
A często przychodzisz tutaj do biblioteki?
Często.
Kornelia nagrodę już dostała, inne dzieci też mogą pójść w jej ślady.
Przedszkolaki przychodzą do biblioteki, zapisują się, mają swoją kartę biblioteczną, ale mają także kartę, taką specjalną kartę do zbierania naklejek. Trzeba zebrać dziesięć naklejek i po zebraniu dziesięciu naklejek dostają dzieci nagrody niespodzianki, dyplomy i takie małe gadżety.
Młody czytelnik, który przystąpi do projektu, otrzyma w prezencie specjalną wyprawkę, a w niej między innymi książkę w języku polskim lub ukraińskim.
Jest specjalnie dedykowana Do, do tego projektu książeczka napisana przez pana Wojciecha Widlaka, autora Pana Kuleczki, znanego, znanego pisarza dzieciom i znanej, znanej książki. Ta, dziś, ta, ta książka do tego projektu to właśnie opowieść o skrzacie i jest też w tle jakby biblioteka. Ważne, ważne miejsce dla naszych małych czytelników.
Projekt Mała Książka, Wielki Człowiek organizowany jest po raz piąty, natomiast po raz trzeci uczestniczy w nim Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowcu Świętokrzyskim. Wiemy już, że Kornelia lubi czytać o stworkach i o ludzikach. A jakie książki najczęściej wybierają dzieci?
Znowu trafiają się te dzieci, które kilka lat temu ten, ten boom na dinozaury. Przez moment były jakby troszeczkę chyba wyciszone te dinozaury, ale teraz widzę, że znowu, znowu dinozaury stały się tym, tym fajnym tematem do czytania. Dzieci lubią przeróżne rzeczy, przeróżne te książki też wybierają. Wybierają te sprawdzone też, bo, bo, bo Basia cieszy się dużym, dużym powodzeniem, Franklin, Świnka Pepa.
Bardzo ważne jest jednak, aby to dziecko podjęło decyzję, którą książkę chce wypożyczyć.
Nawet jeżeli rodzicom się wydaje, że książka jest no nie taka, że nie trafiona, ale to jest wybór dziecka i to powinniśmy uszanować. Czy mu się spodoba, czy nie, może następnym razem, jeżeli mu się nie spodoba, to następnym razem wybierze może coś fajniejszego, coś, co bardziej mu przypadnie do gustu.
Projekt prowadzony jest przez Instytut Książki i został dofinansowany przez Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Ci, którzy wybierają się do biblioteki w Ostrowcu Świętokrzyskim, z pewnością zauważą nowe urządzenie. O jego funkcjonalność zapytaliśmy dyrektora Pawła Górniaka. Na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury pojawił się paczk, a raczej książkomat. Posiadacz karty bibliotecznej zarejestrowanej w Miejskiej Bibliotece Publicznej już wkrótce będzie mógł zamówić książkę przez stronę internetową i odebrać ją właśnie w książkomacie.
Jest to oferta skierowana do osób, które być może nie będą mogły w godzinach pracy biblioteki do niej przyjść albo będą chciały skorzystać z pewnego rodzaju nowości technologicznych. Dopowiem, że również w ten sam sposób będzie można oddać książki do biblioteki.
Książkomat powinien zostać uruchomiony w ciągu najbliższych kilku dni. Zanim czytelnicy skorzystają z książkomatu, to my przypominamy o cotygodniowych zajęciach w ramach projektu Pasja czytania w browarze świetnie znana.
Chciałabym Państwa bardzo serdecznie zaprosić na najbliższą sobotę od godziny dziesiątej do godziny jedenastej. Będzie już kolejny, szósty tydzień z Astrid Lindgren, no i z naszą Pippi nieodłączną. Mam nadzieję, że to, co dzieci, co do dzieci czeka w sobotę, to będzie niespodzianka. Kolejna, kolejna książka z, z takiej wspaniałej twórczości Astrid Lindgren. Co będzie?
Kto będzie bohaterem tego tygodnia? Niespodzianka.
Przed nami weekend, warto zadbać o dobry humor. My dzisiaj z naszą kamerą obserwowaliśmy słoneczny uśmiech, który w swoje szeregi przyjmował przedszkolaków.
Panią dyrektor tu zapraszamy, dla pani specjalne zadanie mam. Chcemy prosić o pasowanie. Każdy z nas serduszkowicem dzisiaj zostanie.
Dzisiaj taki uroczysty dzień dla każdego przedszkolaka. Dzisiaj trzy grupy, czyli maluchy i średniaki, będą przyrzekać uroczyście, że będą wzorowym przedszkolakiem. W każdej grupie jest około dwudziestu pięciu uczniów i każdy z nich dzisiaj uroczyście będzie przyrzekał.
Ślubu. Ubrania w szatni układać i na zajęciach nigdy nie przeszkadzać. Przyrzekamy zawsze być mili, żeby inni nas lubili.
Adaptacja przebiegła super i dzieciaki bardzo chętnie nauczyły się piosenek z pokazywaniem, tańczą, śpiewają, mówią wierszyki, bez problemu, no po prostu zero stresu.
Jedzie pociąg, jedzie pociąg, a w pociągu dzieci jadą, jadą na wycieczkę, słonko jasno świeci.
Przedszkolaki były również bohaterami dzisiejszego sportowego wydarzenia w Janiku. Ducha walki zawodnikom nie brakowało.
Przedszkolaki z gminy Kunów bawić się lubią, ale lubią też rywalizację sportową. W czasie drugiej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka zmierzyły się maluchy z placówek w Kunowie i Janiku. Pierwszy raz bierzesz udział w olimpiadzie? A w zeszłym roku w jakich dyscyplinach startowałeś?
Już nie pamiętam.
A w tym roku?
Już nie pamiętam. To jest pierwszy raz.
Trema jest?
Tak.
A koleżanka, jak ma na imię?
Julia Kotulska.
Ile masz lat?
Sześć.
Julka, ty już brałaś udział?
Nie.
Dzieci, jak na przyszłych sportowców przystało, tremy nie miały, zwłaszcza że musiały wystartować w czterech konkurencjach i wykazać się sprytem, szybkością i siłą.
Jest tak zorganizowany ten turniej, że są szybkościowe, są zwinnościowe próby, skocznościowe, celność rzutu jest sprawdzana, także różne te umiejętności tutaj można powiedzieć, że są wyeksponowane.
Eliminacje gminne drugiej Świętokrzyskiej Olimpiady Przedszkolaka odbyły się w szkole w Janiku.
Taka impreza to nie tylko integracja przedszkoli, ale przede wszystkim okazja do wspólnej zabawy i promocji zdrowego stylu życia.
Musimy mieć tę świadomość i dbać o to, aby ten ruch dziecka od najmniejszych, najmłodszych lat był taki naturalnym takim, takim, takim odruchem, który powoduje, że mamy dzieci zdrowe, ich rozwój jest zdrowy i mogą się prawidłowo rozwijać.
Maluchy do sportowej rywalizacji zagrzewali starsi koledzy. A emocji nie brakowało zarówno u dopingujących, jak i u startujących.
Zgodnie z regulaminem w tym roku przystąpiły dzieci z rocznika dwa tysiące szesnastego i młodsze. Są trzy etapy. Dziś etap przed nami gminny, które przedszkole zakwalifikuje się dalej, jest to etap powiatowy, no a później już wojewódzki.
Drugą świętokrzyską olimpiadę przedszkolaka w gminie Kunów wygrały maluchy z przedszkola w Kunowie.
W dzisiejszych Telefaktach to wszystko. Życzę Państwu spokojnego weekendu. Do zobaczenia.
Są chwile, których się nie zapomina i są prezenty, które stają się pamiątką na całe życie.
Silver and Gold Jubiler Tarmex to sieć salonów z niepowtarzalną biżuterią i szeroką gamą obrączek ślubnych.
Znajdź prezent, który przejdzie do historii Twojej i Twoich bliskich.
Zapraszamy do Galerii Łysica w Ostrowcu Świętokrzyskim oraz do sklepów w Opatowie i Lipsku. Więcej na w w w kropka jubiler myślnik tarmex kropka p l.
Kompleksowa rehabilitacja, profesjonalna obsługa, zabiegi dla każdego. Dostępność pięć dni w tygodniu. Konsultacje fizjoterapeutyczne. Fizjoaktiv Rehabilitacja, ulica Polna dwadzieścia siedem w Ostrowcu. Telefon sześćset jeden dwadzieścia siedem czterdzieści siedemdziesiąt siedem.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. W nocy osiem stopni Celsjusza, wiatr jedenaście kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc dziesięć hektopaskali. Jutro siedem stopni Celsjusza, wiatr osiemnaście kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc dwanaście hektopaskali, biometr niekorzystny.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.